W Polsce mamy spowolnienie konsumpcji, zrozumiałe przy tej sytuacji rynku pracy i sytuacji dochodowej firm. Mamy spowolnienie inwestycji publicznych, także inwestycji przedsiębiorstw. No i musimy mieć świadomość, że głównym motorem polskiego P K B i stabilizacji na rynku pracy jest eksport. Stąd między innymi moja wizyta tutaj w Wałbrzychu, stąd fetowanie czterdziestolecia ZPAS-u jako firmy, która przeszła bardzo dobrze procesy prywatyzacyjne, bo ze spółki pracowniczej przekształciła się w bardzo nowoczesny model funkcjonowania, firmę o charakterze już ponadnarodowym, czterdzieści parę procent produkcji eksportowej, często na bardzo egzotyczne rynki z Kazachstanem na czele. Budzą szacunek i honor. czterysta pięćdziesiąt zatrudnionych pracowników o średniej ponad cztery tysiące brutto, wszyscy z ZUS-em. Pokazuje bardzo wyraźnie, że dobrej jakości produkt, dobra praca to są satysfakcjonujące warunki i to trzeba pokazywać. Stąd dzisiaj moja wizyta tu w strefie, zadania, które stawiam strefom ekonomicznym, że mają być rozsadnikami przedsiębiorczości, ambasadorami na eksport, tymi, którzy koordynują działania samorządów i przedsiębiorczości w swojej strefie oddziaływania i mają zarządy, rady nadzorcze są zobligowane do tego, żeby we współdziałaniu z samorządami i miejscowymi przedsiębiorcami przygotować profesjonalne, rzeczowe, szybko wdrażane do produkcji wnioski racjonalizatorskie, rozwiązania patentowe, to co nazywamy badaniami rozwoju.